Dzień dobry. U mnie dzisiaj na obiad są ziemniaki, panierowany filet z kurczaka i takie zestawienie lubię z różnymi surówkami, sałatkami, jak na przykład lubię z mizerią, z sałatą, z buraczkami, ale lubię też marchewkę z groszkiem. I dzisiaj właśnie taki dodatek będę miała do obiadu. Każdy z nas ma swój przepis na marchewkę z groszkiem. Ja robię również na kilka sposobów, ale ten, co Wam dzisiaj pokażę, uważam, że jest najlepszy. Czasami dodaję marchewkę krojoną w kostkę, a czasami ścieram ją na grubych oczkach tarki jarzynowej. Tak robiła moja mama i taką wersję też lubię. I będziemy potrzebować 4-5 średnie marchewki, surowe marchewki. Marchewka może być świeża, ale jeżeli chcecie zrobić takie danie jeszcze szybciej, to możecie użyć mrożoną. Niecała szklanka groszku mrożonego. Opcjonalnie może być groszek z puszki. Będziemy trochę inaczej go przygotowywać, ale groszek z puszki też się nadaje. 2 łyżki masła, około 1 do 1,5 łyżki mąki pszennej, około 1 szklanki zimnego mleka, sól, pieprz do smaku i opcjonalnie cukier do smaku. Można również dodać 1-2 łyżki śmietany gęstej, kwaśnej. Marchewkę obieramy i myjemy. I tak, można taką marchewkę pokroić od razu w kostkę, ale my wiemy, że taką marchewkę ręcznie to nie jest tak zupełnie bardzo łatwo pokroić, więc ja kroję, żeby było szybciej, na cząstki, czyli tutaj, gdzie grubiej jest, to przekrawam na pół. Tutaj, gdzie jest, a też przekroję, bo ta jest grubsza. I tak będziemy gotować ją i pokroimy dopiero po ugotowaniu. Dodaję trochę soli. Później będziemy doprawiać. Dolewam wody, tak żeby przykryło. Może nawet odrobinę więcej. I wstawiamy do gotowania. Jeżeli pokroicie marchewkę wcześniej, taką będziecie gotować krojoną już w kostkę, no to będziecie gotować około 10 minut. A w takiej opcji gotujemy do miękkości, ale pamiętajcie, marchewka nie może się rozpaść. Ona musi być miękka, ale nie taka rozgotowana. Marchewka już powinna być na wpół miękka, tak. I teraz wrzucam do tego Już trochę się rozmroził groszek. Spadła trochę temperatura wody, no bo dodałam zimny groszek, musi teraz się zagotować i chwilkę pogotować, jakieś 3-4 minutki. Ale musimy zobaczyć, czy jest odpowiednio miękki, bo groszek też jest różnych rozmiarów. Ja mam drobny. Jeżeli byście robili z groszkiem w puszce, to nie dodajemy na tym etapie. Trzeba dodać go trochę później. Teraz, moi drodzy, przerzucam to na sito do wystudzenia, żeby można było marchewkę pokroić. Jeszcze sprawdzę groszek. Też dobry. On nie może być rozgotowany. Taki groszek wrzuciłam na sito razem z marchewką. Chwilę poczekam, żeby ona przestygła i marchewkę pokroję. Nie będę Wam pokazywała, jak się kroi marchewkę. Trzeba ją pokroić w kostkę taką, jaką preferujecie. Może być to drobna, może być grubsza. Marchewka już jest pokrojona, a my na patelni rozgrzejemy masło. Ja tutaj dałam około 2 łyżek. I teraz musimy to trochę rozgrzać. A marchewkę, proszę zobaczyć, pokroiłam w taką kostkę. I teraz na rozgrzane masełko musicie uważać, żeby nie przypalić, bo będzie za gorzkie. Ja na razie dodaję z 1,5 łyżki mąki i zobaczymy, czy będziemy potrzebować więcej. I robimy taką jasną zasmażkę. I teraz do takiej zasmażki dodajemy zimne mleko, powoli wlewamy. Nie dodajemy gorącego, bo nam się grudki zrobią. I to dobrze wymieszamy. Muszę zmniejszyć trochę gaz, bo jest za mocny. I teraz do takiej zasmażki wrzucamy marchewkę z groszkiem. Dobrze to wymieszamy. Jeżeli będzie za gęste, no to trochę podlać mlekiem albo wodą. Ewentualnie zostawić i później można dodać trochę śmietany. I to chwilkę podgotujemy z jedną minutkę. I teraz ja to już wyłączę. Nie podlewałam ani śmietaną, ani wodą, ani mlekiem, ale teraz doprawimy, bo jest w ogóle niesłone, więc dodamy trochę soli, trochę pieprzu. Jeżeli lubicie taką marchewkę trochę słodszą, to możecie dodać trochę cukru. I teraz jeszcze spróbujemy.
Dodam soli. Ja bym dodała jeszcze cukru, ale mam w domu osobnika, który nie lubi na słodko. Mamy już gotowy dodatek do obiadu. I moi drodzy, tak jak mówiłam na początku, u mnie do tej marchewki z groszkiem na gęsto są ziemniaczki, jest kotlet z piersi kurczaka. Będzie smakowało idealnie, chociaż taką marchewkę z groszkiem lubię bardzo do kotletów mielonych. Jeżeli robicie inaczej, to zapraszam do wypróbowania mojego przepisu. Będziemy potrzebować 3 marchewki, 3 duże marchewki, około 200 gramów groszku konserwowego, jedna łyżka masła, jedna łyżka mąki, cukier, sól do smaku, 1-2 łyżki śmietany słodkiej i opcjonalnie można dodać odrobinę pieprzu. Marchewkę można pokroić w kostkę, ale u mnie w moim rodzinnym domu była ścierana na grubych oczkach tarki jarzynowej. Marchewka już jest starta. Dodaję do tego łyżkę masła. Dodaję na początek do tego łyżkę cukru, doprawimy później. Odrobinę soli i ja dodam taką szczyptę pieprzu. I to zalewamy wodą. Nalewamy wodę tyle, żeby przykryło marchewkę. I stawiamy do gotowania. Marchewka już jest lekko podgotowana. I teraz wrzucę do marchewki groszek i chwileczkę razem podgotuję. Z 5 minut, nie dłużej. Marchewka z groszkiem już się podgotowała i teraz ją zagęścimy. Ja tu wsypałam do szklanki jedną łyżkę mąki i rozrobiłam w niewielkiej ilości wody. Ja lubię, jak to jest trochę takie gęściejsze. I teraz to zagotujemy. Właściwie to chwilkę podgotujemy, żeby zagęściło się i żeby mąka straciła surowy smak. To już się chwilkę podgotowało. Ja już wyłączę. I teraz dodam trochę śmietany. I teraz doprawimy. Ja dodam trochę soli i dodam trochę cukru. I dodam dla zaostrzenia trochę pieprzu. Tak, według mnie jest odpowiednio doprawione. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście film do końca. A jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Pa, pa.